Parszas Wajejcej. W tym tygodniu czytamy Parszas Wajejcej. W ostatnim tygodniu czytaliśmy o tym, jak to posłuszny Jakow posłuchał zlecenia swojej mamy Rywki i odebrał błogosławieństwo, które planował dać ojciec Icchak Esawowi. Kiedy Esaw o tym się dowiedział, bardzo się zdenerwował i postanowił zabić Jakowa. Kiedy Rywka o tym usłyszała, kazała Jakowowi opuścić dom i udać się do jej brata, czyli do wujka Lawana. Tak też Jakow uczynił. Kiedy Jakow był w drodze do swojego wujka, spostrzegł piękną dziewczynę, Rachelę, ze stadem owiec przy studni. Kiedy spotkał się z Lawanem, a ten zaproponował mu pracę, Lawan spytał, co by chciał w zamian za jego pracę. Jakow poprosił go o zgodę, aby się pobrać z Rachelą. Powiedział do Lawana: będę dla ciebie pracował siedem lat za twoją młodszą córkę Rachel. Lawan się zgodził i Jakow pracował dla niego przez siedem lat. Jakow będzie pracował dla Lawana siedem lat, aby poślubić Rachel, ale jak dowiemy się później z naszej parszy, Lawan go oszuka i zamiast Racheli da mu inną córkę, Leję. Więc Jakow będzie pracował kolejne siedem lat, aby poślubić Rachelę. Po tym jak to Leja zostaje żoną Jakowa, nie widzimy, aby Rachel mówiła coś złego na ten temat. Wiedziała, że Jakow pracuje dla jej ojca, aby Jakow ją poślubił. I kiedy to jej siostra Leja zostaje żoną Jakowa, Rachel nie mówi nic złego ani swojemu ojcu, ani swojej siostrze. Jeden z synów Racheli miał na imię Beniamin. Każdy z szwatim z dwunastu plemion Izraela miał swój kamień na choszen, na pierśniku, który nosił Kohen Gadol, najwyższy kapłan. Kamień, który należał do Szewet Beniamin, nosił nazwę Jeszpe, co po hebrajsku oznacza ma usta. Na pamiątkę tego, co mama Rachel, mama Beniamina uczyniła, że nic złego nie powiedziała ani swojemu tacie Lawanowi, ani swojej siostrze Lei. Beniamin był synem Racheli, która po tym, jak jej siostra zamiast niej została żoną Jakowa, nie powiedziała ani jednego złego słowa. Pytanie. Dlaczego ten kamień miał taką nazwę? Czy nazwa tego kamienia nie powinna brzmieć Ein Pe, co oznaczałoby nie ma ust? Jeżeli Rachela siedziała cicho, nic złego nie mówiła, to dlaczego kamień Beniamina nosił nazwę Jesz Pe? Ma usta. Kamień powinien był nosić nazwę Ein Pe. Nie ma ust.
Więc odpowiedź jest następująca. Jesz P oznacza, że Rachela miała usta, ale to od niej zależało, co zrobi, jak użyje tych ust. Czy powie coś, czy nie. Fakt, że nie powiedziała nic złego, że uznała to za hakol min hashamayim, że wszystko pochodzi z niebios, wszystko jest wolą Boga, więc tego chciał Bóg. I więc nic złego nikomu nie powiedziała. A bardzo łatwo mogła to zrobić, bo miała usta, miała tą możliwość, ale uznała za lepsze nic złego nie mówić. I dlatego urodził jej się syn Benjamin. Jego kamień nosił taką właśnie nazwę Jeszpe, ma usta. Każdy z dwunastu miesięcy odpowiada jednemu z dwunastu plemion Izraela, jednemu z Szwatim. Miesiąc, w którym teraz jesteśmy, to miesiąc Kislew. Kislew to Szevet Benjamin, plemię Benjamina. W każdym miesiącu mamy za zadanie pracować nad czymś, co ten miesiąc od nas wymaga. Miesiąc Kislew to Benjamin, a Benjamin to praca, a woda nad właśnie naszymi ustami, nad tym, co i w jaki sposób to mówimy. Czy mówimy o kimś dobrze, laszon tov, czy nie daj Boże źle, laszon hara? Każdy z nas dzięki Bogu ma usta. Życzę wszystkim wam i sobie również, abyśmy w tym miesiącu zaczęli pracować nad naszymi ustami, nad naszą mową. I kiedy już będziemy używać naszych ust, aby tylko dobre słowa wychodziły z naszych ust. Shabbat Shalom.